Czemu ty się w nią wpatrujesz, jak ona siedzi na kibelku? Chyba się cieszą z tego. Dziwni jesteście. Co się dzieje? O Jezu, siusiu. Szklanka wody za mocno weszła. Cześć, cześć, tutaj Eski, witajcie na moim kanale, a dzisiaj widzimy się w ambicjuszach, których już dawno nie było, więc trzeba to nadrobić. A dzisiaj chciałabym bardzo podziękować Tostownicy za ten prześliczny fanart, który jest mega uroczy. Dziękuję Ci. Fanarty możecie mi oczywiście przesyłać na Discordzie, link do Discorda znajdziecie w opisie pod filmikiem. Czy my nie mamy dachu? Nie, no mamy piętro, mamy dach. Jezu, już się wystraszyłam, że pod gołym niebem oni se żyją. To nawet logiki nie ma, przecież mamy piętro. Piętro by nie było niewidzialne, hello. Status, niedziela, 19. Jutro idzie do pracy Klaudia oraz Marcin. Marcin ma wszystko git, Klaudia ma wszystko git, ale musimy popracować, żeby zdobyła awans. Czy ty poznałaś w końcu jakichś rówieśników? Oczywiście, że nie. Nie znasz nikogo w sumie, tylko fuj fuja. Ewa, co z tobą? I czemu te simy nadal ruszają się, jak jest pauza? Jakby, patrzcie to. Czy to nie jest creepy? Co się stało? A właśnie, bo mamy pisioczka, mamy Megankę. I to nie Renault Megan. Megane. Czy co to było? Obudź, a ona spać idzie. Dobra, zostawmy ją. Nie chwali ją. Spać idzie, daj jej spać. Ale dobra, coś tam jedzonka ma, no to tam wiecie. Przeżyje. Ty masz jakiś parasol? Nie wiem, ale weź se w razie czego może, nie wiem, jakiś taki zielony, o. No ale nie odkładaj ją z powrotem na ten śnieg. Podnieś. Muszę się czaić tu, żeby szybko kliknąć. No ale... Czemu to wszystko jest tak skomplikowane dla tych simów? Dobra, Matylda ma dzisiaj urodziny, z tego co się okazało. Czemu ty się w nią wpatrujesz, jak ona siedzi na kibelku? Chyba się cieszą z tego. Dziwni jesteście. Hej, hej, hej. Mała przerwa. Jeśli podoba Ci się ten odcinek, pamiętaj o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji. Niedługo 10 tysięcy, a na 10 tysięcy pokażę się Wam. Tak, ja, jak wyglądam. Więc polecam. Ale nie przedłużając, wróćmy do odcinka. Ten pies jest brudny? No. Ewa będzie miała co robić po powrocie ze szkoły. Nie chcę darmowych słuchawek. Jezu, jeszcze nas karzą za to, że nie oszczędzają prądu. Nie znieśliśmy tego, czy co? No ale dobra, idziemy do pacjentów.
Robimy swoje. Widzieliście to już wiele razy tutaj. Także myślę, że nie ma co, żebym wam to jakoś szczegółowo pokazywała. A jak się stanie coś ciekawego, to wam pokażę. Jak nie, to wrócimy do domu. Mamy 0 simoleonów. Tak w ogóle. To tyle z ciekawych rzeczy. Wracamy do chaty. Rachunki mamy jeszcze. 996. Mam... O, już nie mam 0 simoleonów. Co tam się porobiło w tym szpitalu, to ja nie wiem. Ale i tak nie mamy na rachunki. Ajajaj. I nie dostaliśmy awansu. Ajajaj. Następnego dnia nawet ją samą wyślę, żeby po prostu odwaliła robotę i wróciła. Dobra. Uzupełnij jedzenie po prostu. Ty czemu jesteś przy kąpie, jak jesteś w takim stanie? Dobra. Pierw i tak chciałabym, żebyś wykąpała swojego pieska. A ty co, porzucona? Ta, typowo. Rodzice byli w pracy, siostra w szkole, nikt cię nie kocha. Mhm, tak to jest, 100%. Nie wierzycie mi? Travis Scott, no dobra, chodź jak musisz. Czemu to tu śmierdzi? Nie, nie, nie idę nigdzie. O Boże, dobra. Może Marcin będzie mógł to naprawić. Ty wyrzuć i ugotuj coś może dla rodziny. Coś taniego. Makaron z serem. Nie jesteś porzucona, ogarnij się. Idź, siusiu. Ty w tym czasie możesz wziąć prysznic, nie? Nie przeszkadzać to, jak dziecko tam jest. Nie. Jednak tak? <gasps> O, Marcin ma awans, wybieramy śmieszkę. Nadal nie umiem mówić. Ścieżkę, o. Ekspert czy kierownik? Chyba kierownik pasuje do Marcina. Nice. Jakie nowe rzeczy musisz robić? Musisz kran naprawić. I co ty potrzebujesz? Trzeci poziom charyzmy, o matko. Lustro do tego i telekonferencję musisz zorganizować. No dobra. Myślę, że da się zrobić. Co chce pies? Czemu pies jest tutaj? A może sam wchodzić jednak po schodach? Nie wiem. Lepiej go zniosę na dół. No, chcę się bawić. Malutki. No, musi siusiu jeszcze. Dobra, podniosła. Odblokuje się interakcja. Więc weź ją tu. No ale zostań tu z tym psem. Co z ciebie za psia mama? No i musisz go z powrotem tam zabrać. Hello?
No halo! No ja naprawdę, ja już nie wytrzymuję z nią. No weź psa! A, bo ona miała urodziny. Fajny pies, Megan. Nie trzeba ją wnosić przynajmniej już. Dobra, no wiem, że spać, ale musisz odrobić zadania domowe. No, Megan jest głodna. Cały czas ma miskę tu pełną. Megan jest głodna. Oho, ho. Odrobiłaś to? Dopiero zaczęte. Dobra, no już się przespałaś. Odrób bardziej tę lekcję. A ta czemu nie miała urodzin końcowo? Ciekawa jest ta gra. I czemu śpisz w tym? Diabelico jedna. Matylda, no gdzie? A teraz masz urodziny. O 5 rano. Dobra. Więc standardowo. Jak oni mają ambicjusze, no tak. M, A, T, L, D, A, A, M, B, I, C, I, U, S, Z. Społeczne ma Matylda. I cecha, uwaga, uwaga. Wrażliwa. Oj, będzie miała ciężko w życiu. Pokażcie ją. Mimo że ma taką minę, bo jest smutna, bo nikt nie pamiętał o jej urodzinach. No upsi. Wygląda, jakby miała makijaż. Czy ona ma makijaż? Czy ona może mieć makijaż w tym wieku? Wygląda to dziwnie. Ja myślę, że... Nie, no niech se zostanie w ubraniach, jakich chce. Jest dzieckiem. Jeszcze nie wiemy, jaką jest osobą. Więc no. A nie mamy kasy za bardzo na jej pokój. Uuu, boli, boli. Dobra, sprzedamy różne rzeczy. Zobaczymy, co mamy w ekwipunku rodziny, bo tu może być coś... No coś na tyle, co nic tu jest. Charyzma, o to dla Marcina ideolo będzie. To nie wiem, dupnę mu tutaj, niech sobie będzie póki co. Ale na razie za bardzo nie zrobimy, no bo mówię, nie wiem, jakie będzie mieć cechy, jaka będzie Matylda. Więc kopsniemy jej po prostu jakieś tam łóżko. Ma jakąś tu zabawkę. Więc myślę, że przeżyje. A ta to w ogóle nie wiem, milion lat to odrabia, jest piąta, zaraz idzie do szkoły. Autentycznie. W szkole zajmie się sobą. Więc warto, żeby ona jeszcze poszła spać na ten jakiś tam czas. Nie wiem, wszystko trwa dłużej, simy mi się nie słuchają ostatnio. Nie mam czasu na psa, który lata jak opętany po tym małym domu. No i sobie wyszedł. Na 9:00 oby idziecie, dobra, to zaraz się staniecie. Jutro jest ten, gwiazdka, ale czadersko będzie.
O, Matylda lubi pracować nad sprawnością fizyczną. To jest bardzo interesujące akurat. Zapoznaj się ze stypendiami. No właśnie przez to, że Ewa za bardzo nie lubi spełniać oczekiwaniom rodziców, nie wiem, chyba nie pójdzie na studia. Nawet nas za to nie stać zresztą i nie dostanie raczej stypendium. Zobaczymy, czy Ewie się jakoś to ułoży. Robiąc sobie krótką przerwę, Ewa zauważa trochę pieniędzy leżących na umywalce. Czy Ewa powinna zabrać pieniądze na przechowywanie do swojej szafki, czy natychmiast oddać je dyrektorowi? Oddajmy je od razu. Poprawa oceny. U, tu mnie zszokowała laska. O, Saj nam złożył życzenia, w sensie no Matyldzia. Miło z jego strony. Ty dostałaś awans? A dostałaś. A kiedy my sobie... My chyba w tym nie możemy wybrać sobie jako tako ścieżki, no nie? Płać rachunki. Nie no, Saj, my jesteśmy wszyscy tu w tak opłakanym stanie, że to nie przejdzie. Nie, to śmierdzi. Czemu ten pies praktycznie nic nie je? Zrobimy Marcinowi ciasto, żeby się nie pruł, że zapomnieliśmy o jego urodzinach. Myślę, że to jest dobry plan. No i chłop nam dorasta. Na dużego chłopa. Awans. Jest już dorosły. Pokażcie dorosłego Marcina. No, dorosły Marcin. I takim sposobem w odcinku dzisiejszym mieliśmy urodziny Matyldy, urodziny Marcina, urodziny Megan. Wszystko na M. Co się dzieje? O Jezu, siusiu. Szklanka wody za mocno weszła. Dajcie znać, jak wam się podoba ta seria, jak wam się podobał odcinek. Zostawcie łapkę w górę, komentarz i subskrypcję, a ja się z wami widzę niedługo. Do zobaczenia i cześć!